To był najcięższy skybase w moim życiu. Z powodu tego czegoś. Dokładnie tak, moje dzisiejsze zadanie to zrobić skybase na padzie. Jak wiecie, ostatnio polubiłem pada, więc jeżeli wy lubicie pada i odcinki z pada, zostawcie łapkę w górę oraz oglądajcie do końca, by zobaczyć, jak mi poszło. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które mają w sklepie wpisany właśnie kod ZAKRZAKYT. Tak, widzowie, ja wyskoczyłem już z busa i dokładnie, robimy dzisiaj sobie skybase'a na tym oto sprzęcie. Przy okazji świetnie działającym sprzęcie, na którym nie mogę automatycznie lecieć, mega. I na sprzęcie, który sam mi skręca, a ja go nawet nie dotykam. Robimy sobie oczywiście Skybase'a. Pytanie tylko, czy ten Skybase ma jakiekolwiek szanse na powodzenie. Jakieś tam szanse pewnie ma. Tak z 1%, 2%, chłopie, ja ledwo na tym padzie skręcam. To jak tu zrobić Skybase'a? Z tego co słyszałem, jakiś gościu leci na zamek, na który ja chciałem polecić, żeby tam zabrać itemy. I to nawet nie jeden, bo się tam przed chwilą pokonali i ktoś do niego jeszcze ładuje, on ma splesze. Wiecie co? Może ja sobie stąd zawinę, bo raczej na padzie to ich nie porobię. Wchodzimy sobie na chwilę do krzaka, patrzymy, co się dzieje. Na pewno na tym moście jest gościu. Poleciał sobie na białą skrzynkę, na którą ja chciałem też zlecić, ale oczywiście musieli mi je zabrać. Ty, jest ziomek przede mną, ładuję do niego, chłopie, leży, co jest grane? Widzowie, jakby coś, ostatni raz na padzie grałem tydzień temu na odcinku, a tak jeszcze przed tym odcinkiem to jakieś 4 lata temu na Xboxie. Więc jestem w szoku, że to trafiłem. Bierzemy motorówkę i stąd zawijamy, bo będzie przypał. Pamiętajmy o jednym, na Skybase'a nie potrzebuję fragować. Wystarczą mi macy i młot albo jakieś perki, żeby spaść i nie zginąć, więc na spokojnie trzeba tutaj, wiecie, podmacować sobie, żeby mieć oczywiście macy. Czekajcie, jak się wychodzi z motorówki? Dopalasz B... Dobra, X-em, XD. I mamy gości! Panowie, nie wiem, czy wiecie, ale dojeżdża was największy pro player na padzie, więc wy się tam lepiej bójcie. Aha, szkoda, że nie mam na nich widoku. Jest tutaj 75! On ma 0 totalne. Szkoda, że nie trafiłem tego drugiego strzału. Porobili się, widzowie. Leży. Tak, on go porobił. Czekaj, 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 biorę pistol i idę tam na spokojnie na plecy. Czy to ma jakiekolwiek szanse na powodzenie? Raczej nie, idę stąd. Ja cały czas zapominam o tym, że ja nie muszę tutaj fragować. Macy i młot i robimy Skybase'a. Tylko jeszcze muszę z tego Skybase'a nie spaść, co może nie być takie proste. Szczególnie biorąc pod uwagę, że mój pad jest trochę popsuty i sam skręca, więc myślę, że jest duża szansa, że spadnę. Ale spokojnie, nie takie rzeczy się robiło, damy radę. Ta, na pewno, na pewno damy radę, proste, że tak. Mamy pierwsze perki, losujemy perka. Czy ja miałem... I dobra, jest szybujący sprinter. Jak to zabrać? Dobra, strzałka w dół i czym się to bierze? Pewnie A? Nie, A się skacze. Widzowie, serio, czym to się bierze? Aha, tak jak się strzela. Okej. Wiecie, gdybym pomylił perka i mając szybujący sprinter, który na Skybase'a jest idealny, zabrał coś innego, no to tak średnio, tak średnio bym powiedział. Tak bardzo średnio by było. Ej, czemu tutaj jest w okolicy tyle ludzi? Ja poleciałem sobie specjalnie gdzieś daleko, dosłownie wyskoczyłem jak ostatni z busa. A okazuje się, że w okolicy, w której nie miało być nikogo, jest pół serwera i nie można maców na spokojnie pozbierać, więc nieźle. Tak w ogóle, jeżeli chcecie więcej pada na moim kanale, zostawcie łapkę w górę, to nagram odcinek, jak gram turniej na padzie. Ogólnie sytuacja jest też o tyle lipna, że nie mam w ogóle leczenia. Potrzebowałbym na pewno białe leczenie, żeby zostać trochę w strefie, zanim po prostu wejdę na skybazę, bo dzięki temu zyskam trochę czasu na zbieranie matca, plus ci ludzie nie będą mnie od razu dojeżdżać i może mnie nie zobaczą. Mamy tu na szczęście białą skrzynkę, więc może młot, jednak nie młot, szkoda. Ale mamy potki i apteczkę, więc jest klasa. Mam co chciałem, teraz tylko matsy i robimy to. Powiem wam, że jestem giga ciekawy, jak to wyjdzie. Giga, giga ciekawy. Bo na padzie Skybase'a to ja nie robiłem dosłownie jeszcze nigdy. Pamiętam, że jak zaczynałem grać na padzie 5 lat temu, około 5 lat temu, to wtedy takie coś jak Skybase jeszcze nie istniało. Ludzie tego nie robili, więc nie miałem okazji, ale jako że wróciłem do pada, to dzisiaj to robimy. Jak na razie moje matsy wyglądają, powiedziałbym, bardzo słabo. Około 700 to jest mega lipa, a nawet nie 700, więc jest jeszcze gorzej. No cóż, ja zbieram matsy i za chwilę do was wracam. Oby było ich dużo, bo jak nie, no to mamy po Skybase'ie. Widzowie, ja w ogóle nie patrzyłem na strefę, ona jest okropna. Na drugi koniec mapy i ja mam tylko jedną apteczkę i 14 jagodomalin. Tak, powodzenia dla mnie. Ciekawy jestem, jak ja mam zrobić ten skybase. Jest apteczka druga, let's go. Dobra, moje szanse z 20% wzrosły na 43, więc jeszcze z dwie apteczki i moje szanse będą wynosiły z 80. Damy radę, widzowie, musimy dać radę. Kto jak nie my. Ja mam nadzieję, że tutaj w strefie już nikogo nie ma. O, oby. Zapomniałem totalnie o jednej rzeczy. Choroba burzowa. Przecież ja zaraz dostanę chorobę burzową i tyle ze Skybase'a. Jak mnie choroba burzowa zaatakuje... Ej, czemu to się zrotowało? Aha, bo gałkę kliknąłem. Jak mnie zaatakuje choroba burzowa, to siemano. Kolejna strefa. Jasny gwint na bastion. Dosłownie gorzej być nie mogło. Widzowie, gorzej być nie mogło. Jem apteczkę i biorę tego krosa przede mną. Proszę, żeby tylko mój pad nie anulował mi tej apteczki, bo on jest do tego zdolny. Tak bez żartowania. Apteczka zjedzona, z macami lipa, z HP lipa. To nie wygląda na razie najlepiej. Jasny gwint, ja się na tym padzie ruszam jak, nie wiem w jakiej grze, kwadratowo, jak w jakimś Minecrafcie. Muszę robić lekkie przystanki na zbieranie kamienia, bo kamień się zbiera w Fortnite najłatwiej. Jeden kamień i macie stówę. Stówę matca, dzięki czemu będzie trochę prościej to uzbierać niż jakieś drewno czy metal. No to lecimy, oby się udało. Widzowie, do strefy dojechałem, ale pamiętajmy, że dojechanie do strefy to nie jest wszystko, bo tak jak mówię, muszę jeszcze zacząć skybazę i najlepiej, żeby ten skybase zacząć już za jakiś moment, bo potem w kolejnych strefach to raczej się nie uda. Mam minutę, aby go zacząć. Nice. Ja wam powiem, że od tej strefy to raczej go nie zrobię. To tak chyba jednak nie ma opcji. Robię go od kolejnej, tu jest za dużo ludzi. Człowieku, daj mi tam przebiec, ja słyszę po lewej, po prawej, za mną się ktoś z młota wybija. Idziemy na lodowe laboratoria i gdzieś tam zaczynamy. Jeżeli w ogóle tam dobiegnę. Ty ziomek tutaj, chłopie, deku smasha używa, kamehameha. Dobra, dobra, to może ja sobie przejdę gdzieś indziej, ok. Ten samochód to moja droga do sukcesu. Bierzemy Passata, widzimy się, gdy będę zaczynał Skybase'a. Aha, dobra, chyba go nie zacznę, jak ja się będę od drzewa rozbijał, no XD. Ja się dosłownie rozbijam tu o wszystko. Nie wytrzymam za chwilę. Wiecie co? Pójdę z buta, bo to auto nie działa. Znaczy działa, ale kierowca i jego kontroler nie działa najlepiej. Wchodzimy na górkę, zaczynamy Skybase'a. Jeżeli to się uda zrobić za pierwszym razem, to ja będę w takim szoku, że masakra. Zazwyczaj na klawiaturze potrzebuję z 2-3 próby, a jak mi wyjdzie na padzie, To będzie hit. Idę na górkę dlatego, po pierwsze, żeby mnie nie zauważyli, a po drugie, dlatego, że zejdzie mniej maców z górki, bo nie muszę się budować na max HG, dzięki czemu będę miał totalny chill. Może nie nazwałbym tego chillem, ale no będzie prościej, bez dwóch zdań, więc zaczynamy. Stawiamy pierwsze macy i ja naprawdę nie mam pojęcia, co z tego będzie, czy w ogóle cokolwiek z tego będzie, ale jak na razie to nie ma źle, widzowie, nie ma źle, idziemy. Fajnie byłoby zedytować te schody, o, w ten sposób, dobra, jak to się uda, to jest totalny hit. Proszę, nie kolapsujcie mnie, proszę, dajcie mi spokój. Biegniemy przed siebie, na spokojnie, 6 osób oprócz mnie na serwerze, więc niech oni tam biegają na ziemi, niech nie patrzą w chmury, bo nie ma po co. Niech zajmą się sobą, niech sobie walczą, a ja tutaj będę chillował. Swoją drogą to zaraz powinna być maksymalna wysokość, bo no właśnie, bo jestem bardzo wysoko, więc poczekajcie! Nie, co jest? Co jest? Dobra, ty tyrolka, chłopie! Żyję! Jakim cudem ja żyję? Powiem tak, pierwszy etap Skybase'u nie najgorszy, bo żyjemy. Ale jakim cudem ja to przeżyłem, to serio, nie pytajcie, nie wiem. Dostałem cios z młota! Jaki scam! Widzowie, robię wszystko, żeby przeżyć, ale oczywiście, że muszę zacząć od nowa. Mamy jakiegoś ziutka na miejscówce, trzeba go szybko wyjaśnić. Elo byku, zero ma, leży. Plan na Skybase numer 2 jest troszeczkę bardziej szalony, dlatego że rozpocznę go dosłownie na środku oceanu. I mając myśli na środku oceanu, no to serio jestem na środku oceanu. Więc co, widzowie, nie przedłużając, zaczynamy Skybase numer 2. Mam nadzieję, że ludzie nie będą patrzyli się w ocean, bo tak naprawdę po co mają się w niego patrzeć? Raczej żaden gracz po oceanie nie chodzi, nie boksuje się na oceanie, więc mam nadzieję, że będą walczyć na ziemi i tym razem nie dostanę kolapsa tak jak wcześniej. Różnie to niestety bywa, ja liczę, że będzie dobrze, ale znając życie Skybase'owicza, to zaraz dostanę kolapsa. Chociaż jeszcze jest spoko, nie? Jeszcze żyję, więc jest dobrze. O, mamy kumpla, siema, nazwijmy go Johnson. Siema Johnson, witam cię, szefie. Powoli do góry, 13 osób do końca meczu, odjąć mnie oczywiście 12. Jestem ciekawy, widzowie, czy to się uda, czy nie uda. Jak na razie, ej, jak na razie bez kitu jest dobrze. Ja wziąłem sobie w ogóle tak, czekajcie, nie spadnę. Wziąłem sobie w ogóle synoptyka, żeby tutaj widzieć, gdzie będzie kolejna strefa i jest spoko. Powiem, jest naprawdę spoko pod tym względem, że zaraz będziemy mieli bardzo blisko do kolejnej strefy. No, czyżby maksymalna wysokość mi już powoli łapała? Jeszcze jakieś 3 macy. Raz, dwa i maksymalna wysokość. Patrzcie na to, teraz max? Nie, jeszcze nie. Co jest? Co ja tak wysoko aż mogę? No właśnie. Koniec tego dobrego, schodzimy i idziemy już podłogami. I wygląda na to, że jesteśmy na skybazie. Ej, to się jakimś cudem udaje. Jestem, widzowie, żyjemy. Niektórzy są pewnie ciekawi, jak zejdę. Wziąłem sobie krzaka, żeby rzucić go sobie pod nogi, gdy będę spadał, więc powinno być raczej bezpiecznie. Chyba że nie będę musiał spadać, no to byłaby klasa. Więc jak na razie podziwiamy piękne widoki na skybase'ie, chillując bombkę. Dajcie znaka w komentarzu na kolejny skybase, który tak w ogóle chcielibyście zobaczyć na kanale. A my odbierzmy sobie może perki. Pierwszy perk, średni, więc weźmy cokolwiek. Zobaczmy drugi perk. Fajnie było jednak mieć szybujący sprinter, żeby przeżyć na pewno. No, szybującego sprintera to niestety nie mamy. Jest jak jest. Ktoś tam przed chwilą się strzelał, ale na szczęście to nie było do mnie. Widzowie, sami zobaczcie, jak to wygląda. Tak o, z morza nagle taki wąż. Wąż rzeczny, <laughs> można powiedzieć. Wąż oceaniczny raczej, jak już bardziej. Kolejna strefa jest przy bastionie. Trochę mamy do przejścia. Ty, kolapsuje mi jakiś gościu! Nie no, ty sobie żarty chyba ze mnie robisz. Nie wierzę w to. Nie wierzę, widzowie. Ej, naprawdę. Dobra, rzucam krzak pod nogi. Obym przeżył. Proszę, żebym przeżył! Yes, let's go, żyję. Szybujący sprinter. Biorę to i wchodzimy na skybase znowu. Widzowie, ja się tak łatwo nie poddam. O nie, nie ma takiej opcji. Skybase to jest moje drugie imię w Fortnite, więc nalajcie. Będzie git. Wow, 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 wow. Dobra, jestem właśnie atakowany przez chłopa, więc może nie będzie tak prosto, jak myślałem niestety. Widzowie, zjadam tą rybę i liczę, że go porobię. Dobra, muszę mu dać bombę z pompy. Edytuj się. Chodź tu, byczku. Chodź tu, chłopie. A, nieźle, niezły scam. Bombę mu daję, bombę mu daję, zero. Ma 7. miejsce. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie.